Hej, tu salon Angela. Dziewczyny, bardzo często pytacie, co zrobić, żeby kupić taniej albo w dobrej ofercie suknię ślubną. Najważniejsze, wybierz sobie salon, do którego będziesz chciała przyjść, kupić suknię ślubną, zaobserwuj go i czekaj na oferty, na wyprzedaże, czekaj na dobre rabaty. W salonie Angela, czyli tu w naszych salonach w Toruniu, w Bydgoszczy i we Włocławku, w tej chwili mamy przez 30 dni mega wyprzedaż, bardzo dużo sukien w cenie 699 zł. Oprócz tego podczas naszych live'ów środowych możesz wygrać voucher o wartości 500 zł na zakup nowej sukni ślubnej. Co roku w takim okresie Bożego Narodzenia, Walentynek, Dnia Kobiet zawsze organizujemy też oferty rabatowe, także obserwuj nasze profile i będziesz mogła sobie wtedy kupić w cenę suknię w bardzo okazyjnej cenie.